Kurami za lasami. Teletubisie bawią się z nami. Jeden. Jeden. <mum> dwa. Dwa. Trzy. Trzy. Cztery. <mum> cztery. Tele Pora na tele pora na tele tubisie, pora na tele tubisie, pora na tele tubisie. Winky winki, tinki winki, la, la. la, la. Oh. Teletubbies, Teletubbies, move your bum, hey oh, hey oh, Winky, <laughs> <Ding> Winky, <laughs> Dipsy, La la, Po, Teletubbies, Teletubbies. Teletubbies. <laughs> Gdzie się podziały Teletubisie? Oh, okay.

Razem z moim dziadkiem będę budował grill. Chodźcie ze mną. To mój dziadek buduje grill w ogródku. Wysypujemy z worka piasek. Do piasku wsypujemy cement. Dolewamy wody z cementem zrobiło się małe jeziorko. Woda może wyciec z piasku, dlatego trzeba bardzo szybko mieszać. Mogę rzadko zaprawę. Zaprawa jest mokra, ciężka i lepka. Jest tak ciężka, że trudno ją podnieść. Pick some, some nakładam zaprawę na kielnie i, trowel, i and kładę on ją the na cegły. Yes. Right. To... Dziadek uczy mnie jak się so kłada cegły. The Jedną ręką trzymam cegły, oh, yeah. a drugą nakładam zaprawę. That's i made a Dare squada cegły. Tap it in position. How's that? This is Darius Bajoneta. How's it looking now? Well, it's not bad. A brick side. Kładę dzieckowi I, I carried them. Jakie one ciężkie? To yeah? get it up more. No, oh, that's joints nicely filled now isn't it? I brought Niosę yeah. oh, Thank you very much. That's just what I needed. między I ja cegłami. Yeah. <laughs> <smoothness Wygładzam> <laughs> between, between my, my bricks. It's called pointing. Mm, that's good. To jest ruszt. Oh, thank you, Dziadek położy teraz ruszt no, na palenisku. To jest, Dziadek prosi mnie o pomoc.. Gry wygląda wspaniale. Gotowe. papa, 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 pa! Pa, Jeszcze, jeszcze! Jeszcze, jeszcze! Tak! Hej, Jestem Tomas. I Jestem Tomas. A, and Razem z moim dziadkiem będę budował grill. Chodźcie ze Chodźcie ze mną! To mój dziadek buduje grill w ogródku. Wysypujemy z worka piasek. Do piasku wsypujemy cement. Wody. W piasku z cementem zrobiło się małe jeziorko. Woda może wyciec z piasku, dlatego trzeba bardzo szybko mieszać. Mogę tylko wymieszać zaprawę. Zaprawę jest mokra, ciężka i lepka. Thank you, well done. That's it. Jest tak ciężka, że trudno ją podnieść. I pick some cement. Tak, na kielnie i, trowel, i kładę ją okay. na cegły. Shall we lay this one? Yes. Alright. What are we going to do? We're going to Dziadek uczy mnie, jak się kłada cegły. And now we're going to pick the trowel. Up. Jedną w rękom trzymam cegłę, oh, yeah. a drugą nakładam zaprawę. That's a very nice joint. And we lay it down carefully. I made a good Teraz choice. kładę cegły. in position. How's that? This is To wonderful. jest poziomica. Podaj dziadkowi cegły. Jakie one hard. ciężkie. Three. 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 Yeah? get it up more.

To jest ruszt. Dziadek położy teraz ruszt na palenisku. Dziadek prosi mnie o pomoc. Gry wygląda wspaniale. Gëtove! Pa, pa! pa, -pa! Pewnego dnia w krainie teletubisiów pojawiło się coś nowego. bo chciała zjeść miskę kaszy. Mała Lala sobie siedziała. Chciała zjeść tubisiowy krem. Tak, teraz lala, tak, tak. Teraz Ania mała na stołku siedziała, bo chciała zjeść miskę kaszy. Mała Lala sobie się działa. Chciała zjeść tu bisiowy krem. Nagle wielki pająk. Och, gdzie wielki pająk? Usiadł tuż za Anią. O. O. O, usiadł tuż za Lalą. I bardzo ją przestraszył.

wisia krem. krem! Raz Ania mała na stołku siedziała, bo chciała zjeść miskę kaszy. O! O! Dipsy i Tinky Winky siedzieli sobie, chcieli zjeść to wisiowy krem. Hejo! Raz Ania mała na stołku siedziała, bo chciała zjeść miskę kaszy. O! Dipsy i Winki siedzieli sobie i chcieli zjeść tubisiowy, tubisiowy krem. Tubisiowy krem. Nagle wielki pająk... Nagle, Nagle wielki pająk... Usiadł tuż za Anią... Usiadł, Usiadł tuż za Tinky, tinky i I bardzo ją przestraszył. O, uciekamy! Uciekamy! uciekamy. Yeah, <laughs> man! Na stołku siedziała, bo chciała zjeść miskę kaszy. Uh. Mała po siedziała sobie i chciała zjeść tu bisiowy klem. Tak, teraz po. <grych> Raz Ania mała na stołku siedziała, A? bo chciała zjeść miskę kaszy. Uh. Mała po siedziała sobie. Jadła tu bisiowy klem. Nagle wielki pająk... Wielki pająk? Usiadł tuż za Anią. Usiadł za Po. O, o, patrzcie. I bardzo ją przestraszył. o, o. selasai wayang ka Wayangku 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 uah Wayangku wayang wayang uah Wayangku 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 ha. wayangku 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 ha. wayangku tu się mówią papa? Tere tu się mówią papa? Tere się mówią papa. Yeah. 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 <laughs> yeah. <laughs> papa winki, papa. Papa Dipsy! Papa. Papa lala. <laughs> Pa-pa-po... Pa-pa... <laughs> ku ku <laughs> <Cuckoo. laughs> <Yeah. Yeah. Yeah. laughs> Tinky Winky... Papa. Papa, Dipsy... Papa, pa. papa lala, papa, papa pa, po, pa, pa. słoneczka zachód tuż tuż, tyle żegnają się już. Papa. Pa. Papa. Wersja polska na zlecenie BBC Worldwide Master Film.